Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień w 7 minut, dawno mi nie było, zasłużony urlop. A kolejarze, maszyniści, generalnie liniowe stanowiska w lato mają tak zwane żniwa, więc jakiś czas mnie nie było. Akumulatory naładowane, więc zaczynamy od tematu, który mnie lekko zbulwersował po powrocie. A jeszcze raz plansza startowa. Proszę się przyjrzeć. Informacja o stronie Samorząd Białogardzki na medium społecznościowym Facebook. 31 października 2020 roku ta nazwa pojawiła się na łamach internetu, ale wcześniej było to profil Wspólny Samorząd Komitetu Wyborczego Wyborców Krzysztofa Bagińskiego. Wobec powyższego wypadałoby zapytać, pan Krzysztof Bagiński jest sekretarzem miasta Świnoujście, osobą publiczną, a jak widać było na planszy startowej, nie zerwał kontaktów z lokalną społecznością, czyli z panem starostą. I chciałbym się dowiedzieć i zadać publiczne pytanie, kto jest właścicielem tego profilu? Komu a Komitet Wyborczy Wyborców, czyli ciało też w pewnym sensie publiczne, i za kogo zgodą i dla kogo oddało ten profil? A dlaczego pytam? Ilość plugawej treści, głupich tekstów, krytyki poniżej jakiejkolwiek, no nie wiem, dającej się zmierzyć miarą krytyki, te pomyje, które tam są wylewane, zasługują na taką reakcję. Ja zaglądam tam, ja tam nie komentuję, ale nie wiem, kto prowadzi ten profil. Albo jest niespełna rozumu, albo jest fanatykiem PiSu, nienawidzi Tuska, nienawidzi każdego, kto myśli inaczej, ale co jest najważniejsze dla nas lokalnie, jest to profil, do którego zagląda jakaś określona liczba mieszkańców, który tak podle pluje na panią burmistrz Emilię Bury. I nie tylko, że nie można sobie pozwolić na brak takiej reakcji. Więc ponawiam to pytanie, panie Krzysztofie Bagiński. Kto jest administratorem tego profilu? Komu pan oddał swoje nazwisko, swój profil wyborczy, po to tylko chyba wykorzystywany, aby Sączyć jadem, pisać głupoty i nie brać za nie odpowiedzialności. Czekam na reakcję i czekam na odpowiedź. Ja nadal będę tam zaglądał, bo czasami głupków warto podglądać. Może wreszcie dadzą jakiś, nie wiem, sygnał, co to za półgłówek prowadzi ten profil. Bo takie słowa cisną się na usta. Trzeba być świnią, a trzeba być pozbawionym jakichkolwiek zasad moralnych. Trzeba po prostu być taką malutką, lokalną kanalią, aby tak opluwać innych ludzi. Krytykować? Proszę bardzo. Że się coś nie podoba? Proszę bardzo. Że się ma jakieś opcje polityczne? Też rozumiem. Ale żeby być na tyle chamem i świnią, żeby stosować takie metody, takiej zgody z mojej strony nie ma. Nie pozdrawiam właścicieli tego profilu i czekam na odpowiedź. To tyle.